Po miesięcznej praktyce grupa uczniów technikum budowlanego wróciła do szkoły i w związku z tym chcielibyśmy usłyszeć, jakie są Wasze wrażenia, przemyślenia po odbytej praktyce zawodowej. Uczniowie technikum budowlanego mają tą praktykę zawodową u lokalnych pracodawców. Są to praktyki rozproszone o charakterze bardzo indywidualnym, dlatego iż nie jesteśmy w stanie zorganizować praktyki u jednego pracodawcy. Dlatego proszę Was tutaj o przekazanie informacji, które Waszym zdaniem będą charakteryzowały Waszego pracodawcę. Może zaczniemy od Małgosi.
Swoją praktykę odbyłam w firmie budowlanej w Kępnie Budonis.
I teraz jaka to jest firma? Czy uważasz, że jest to praktyka, którą należy, miejsce praktyki, które należy polecić innym uczniom, którzy załóżmy sobie będą chcieli taką praktykę w następnym roku odbywać?
Firma ta zajmuje się wykonawstwem i kosztorysowaniem i myślę, że mogę ją polecić kolejnym osobom, bo wiele się tam nauczyłam. Mogłam obserwować prace budowlane wraz z kierownikiem budowy, który mi wszystko objaśniał, w jaki sposób co było wykonane. Potem w biurze miałam możliwość zaznajomienia się z każdym opisem budowlanym poszczególnych budynków i miałam możliwość pracy w programie do kosztorysowania, co jest bardzo przydatne w moim zawodzie.
Marcin, a co Ty robiłeś?
No
Jakie czynności wykonywałeś w miejscu praktyki zawodowej?
ja swoją praktykę odbyłem tutaj u kolegi swojego, który jest absolwentem tej szkoły w firmie remontowo-wykończeniowej Łukasz. No i tam mieliśmy tą praktykę tam w paru miejscach, bo też jeździliśmy w delegację na przykład do Dziećkowic, do Doruchowa, przepraszam, do Kazimierowa. No i tam głównie zajmowaliśmy się kładzeniem płytek w łazienkach, malowaliśmy klatki schodowe, kładliśmy panele, mieliśmy też taki gruntowny remont jednego z domów tutaj w Wieruszowie. Właśnie też był taki gruntowny remont, że No wszystko, jak wyszliśmy do domu, wszystko było zrywane, wszystko było wynoszone, wyburzane i wszystko było kładzione od zera, typu ściany, panele, płytki, kuchnia. Wszystko robiliśmy my, wykonywaliśmy. No i tam byłem uczony kładzenia paneli, docinania płytek, docinania płytek pod kątem 45 stopni specjalną maszyną. No i myślę, że ta praktyka też tam dużo pomogła, bo to było praktyczne. Nie tak jak Gosia miała tam w biurze przy papierach, tylko mówię praktyczna, praktyczna praca wykonywana.
Mhm. Czyli większość prac, które wykonywałeś, to były związane z pracami wykończeniowymi, tak?
Tak, praca, no też była taka na przykład praca, że kopaliśmy też fundament, potem który też wylewaliśmy. Także no tak i wykończeniowo, i też tak wszystkiego po trochu.
Kuba, Twoje miejsce praktyki zawodowej.
No ja miałem praktyki w firmie Marek Malik. Podobnie jak Marcin też jeździłem po wielu miejscach. Byłem w Twardogórze, w Kluczborku, w Łubnicach, no i w Wieruszowie też. No też właśnie mogłem zaobserwować, jak wykonuje się wiele rzeczy. Montowaliśmy też tam właśnie ścianki, HPL. Robiliśmy wykończenie za pomocą płyt gipsowych i profili. No też mogłem zaobserwować, jak tam pracownicy właśnie mieszają beton, wylewają tarasy. No ogólnie też miałem parę rzeczy do wykonania, których no myślę, że się nauczyłem i na pewno w przyszłości mi się przydadzą, bo są naprawdę no, fajnie wiedzieć takie rzeczy, nie? No nie wiem, co ja tam jeszcze mogę powiedzieć, no strasznie miło tam było, wszyscy byli bardzo też mili i podobało mi się i z chęcią bym polecił te praktyki.
Czyli miejsce praktyki zawodowej dawało Ci możliwość spojrzenia na siebie pod kątem przyszłej pracy, że te umiejętności bądź informacje, które pozyskałeś, na pewno będą Ci przydatne później wtedy, kiedy przyjdzie czas podjęcia decyzji o pracy, prawda?
Tak, i no to, i zawsze coś umiem, prawda? Też mogę coś tam w domu pomóc zrobić, więc to jest naprawdę przydatne.
Drugi Kuba, gdzie miałeś praktykę zawodową?
Ja odbywałem praktyki w biurze architektonicznym w Wieruszowie. Tam to głównie robiliśmy w komputerach, w programie AutoCAD różne projekty. Wypisywaliśmy również zaświadczenia jakieś tam do urzędów, żeby pozwolenia na budowę i tak dalej. No, też bardzo mi się podobało.
Czyli poznałeś pewne uwarunkowania prawne związane z wykonywaniem różnego rodzaju budów, prawda?
Dokładnie.
I Łukasz.
To ja miałem bardziej taką papierkową robotę. Ja swoją praktykę odbywałem w nadzorze budowlanym. Raz byliśmy tam na budowie, bo to tak jakby był jakiś organ ścigający. Oni tam bardziej sprawdzają, czy są wszystkie pozwolenia, No, tam wypisywaliśmy różne ewidencje, sprawdzaliśmy na przykład w segregatorach, czy są różne, różne pozwolenia, czy są wszystkie papierki.